Witam, pozdrawiam serdecznie. Cześć i czołem. Kopiemy saperką na ognisko w lesie. Tak, żeby to miało ręce i nogi. Yy, chyba jest fajka drewniana. Jak widać, jest dołek. Taki mi wystarczy. Saperka holenderska, zamyłok. Pasuje do pasa bojowego typu Bundeswehr, gdzie możemy sobie przypiąć tak składaną. Jest to wersja metal plus tworzywo. Yy, tu jest składana, parę razy się zacięła, dlatego tu waliłem młotkiem. I piła w saperce wcale nie służy do ścinania drzew, tylko żeby piła lepiej, saperka wchodziła lepiej w ziemię. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Daszbur.